Perłowe puzzle. Kobieta została uprowadzona własnym samochodem, który przestępcy porzucili kilka godzin później w śródmieściu. Nie trafiliśmy na odciski palców, które wskazałyby przestępców. Jedyną podpowiedzią, że doszło do przemocy, był rozerwany sznur pereł, które leżały rozsypane na podłodze auta. Porywacze za uwolnienie kobiety zażądali wysokiego okupu. Rodzina miała 4 dni na zebranie pieniędzy. Po tym czasie, zamknięta w izolowanym od świata zewnętrznego pomieszczeniu porwana, miała się udusić z braku powietrza. Perły zawiozłem do laboratorium kryminalistycznego. Liczyłem, że może znajdę na nich wydzielinę któregoś z porywaczy lub fragment odcisku daktyloskopijnego. Niestety. Po badaniu zebrałem je na dłoni, by schować do woreczka foliowego. Wtedy doznałem wrażenia, jakbym znalazł się między pędzącymi na mnie ze wszystkich stron wielkimi bilami. Daremnie próbowałem uniknąć z nimi zderzenia. Błysk i znowu znalazłem się przy swoim biurku w komendzie, lekko przestraszony, z przyspieszonym tętnem. W tej krótkiej chwili, jakby wizji, perły spadły na bawełnianą podkładkę. Leżały teraz na blacie stołu, lśniąc bielą w blasku lampy. Niewinne. Badałem je przez następne 2 godziny różnymi urządzeniami. Brałem do ręki i wpatrywałem się w nie, jakbym chciał wyczytać ukrytą wiadomość. Nic. W końcu ogarnąłem się. Byłem wtedy człowiekiem, który zawsze musiał mieć swoje życie odważone, obmierzone, obrysowane, opisane i przyszpilone do tablicy poglądowej, jakby było ono martwym motylem. Ten dziwny moment, ta wizja zupełnie do tego nie pasowały. W nocy spałem źle. Zerwałem się z łóżka skoro świt i pojechałem do pracy. Coś mnie gnało, żeby zamknąć się w pracowni i ponownie wziąć perły do ręki. To był taki wewnętrzny nakaz fizycznego kontaktu. Kiedy dotknąłem ich lśniącej powierzchni, tym razem otoczyły mnie dziesiątki fragmentów jakiegoś obrazu. Chciałem go zobaczyć w całości, ale nie potrafiłem złożyć ułamków w jeden sensowny kształt. Odłożyłem perły zniechęcony. Minął dzień, noc, nadszedł kolejny poranek. Za każdym razem, gdy tylko zamykałem oczy, widziałem kłębiące się wokół mnie urywki, fragmenty, kawałki i odpryski czegoś większego. Czułem, że muszę to zobaczyć w całości, inaczej kobieta umrze.
Mijał trzeci dzień, a ja czułem, jakby zaczynało brakować mi powietrza. Ogarnęła mnie panika. Słyszałem, że rodzinie nie uda się zebrać całej sumy, a policja nie ma pomysłu na odnalezienie porwanej. Kolejnej nocy, gdy w końcu nad ranem zasnąłem, zalał mnie kalejdoskop obrazów i czyichś nawoływań. Obudziłem się, chwytając spazmatycznie powietrze w płuca. Ogarnęło mnie silne przeświadczenie, że muszę wziąć perły do ręki. Wstałem, wymknąłem się po cichu z sypialni i pojechałem do laboratorium. Wyjąłem perły z sejfu. Byłem wykończony. Kiedy gapiłem się tępo na białe kulki w mojej dłoni, skądś wypłynęło wspomnienie przeczytanego artykułu, a może opowieści żony o tym, że perły są żywe i wchłaniają energię noszącej je osoby. Chyba musiałem przysnąć. W ciemności napłynęły fragmenty poszatkowanego obrazu i stopniowo zaczęły scalać się w jedność. Wreszcie zobaczyłem dom w centrum miasta. Obudziłem się i już wiedziałem, gdzie ona jest. Kobieta odzyskała wolność, a jej porywaczy złapano. Kiedy pytano mnie, w jaki sposób poznałem miejsce uwięzienia porwanej, kłamałem, że dostałem anonimowy telefon. Choć od tamtej pory minęło wiele lat, nadal próbuję złożyć swój świat w dawną, racjonalną całość. Tak było wygodniej i bezpieczniej, tylko że mimo usilnych starań już tego nie potrafię.